Że oglądasz to wideo, to nie jest przypadek. Być może i ty borykasz się ze wzdęciami, gazami, uczuciem pieczenia i ciężkości w żołądku. Może męczy cię refluks, zgaga. Ja to wszystko miałam. I z dzisiejszej perspektywy, jak sobie o tym przypomnę, to naprawdę dziwię się sobie, że tyle lat cierpiałam, tyle lat żyłam w dyskomforcie, bo po prostu się do tego przyzwyczaiłam. Chciałam Ci dzisiaj powiedzieć, że tego wszystkiego możesz się pozbyć. Możesz odetchnąć z ulgą i witać każdy dzień z uśmiechem. Jest na to sposób. Mi pomogła kuracja jelitowo-metaboliczna, która jest w 100% bezpieczna, bo składa się z ziół i naturalnych produktów, takich jak siara, takich jak probiotyki, takich jak minerały. Żyjąc z tymi wszystkimi dolegliwościami, a mogłabym ich tutaj przytoczyć więcej, bo jeszcze miałam migrenę, miałam refluks, miałam ogromne problemy z kręgosłupem, pomimo że nie jestem osobą otyłą. To wszystko składało się na jakość mojego życia i funkcjonowania, pomimo że miałam wtedy 35 lat, ale nigdy nie dbałam o siebie. Zawsze rodzina, dzieci, dom były ważniejsze niż ja sama. Czy ty też tak masz? Dopiero kiedy nie mogłam już dalej funkcjonować, bo nie mogłam po prostu podnieść się z łóżka z jednej strony, a z drugiej strony każdy zjedzony przeze mnie posiłek odbijał mi się razem z kwasami albo powodował po prostu biegunki nagminne. Musiałam coś z tym zrobić i właśnie trafiłam na wspomnianą wcześniej kurację jelitowo-metaboliczną, która oczyściła mój organizm ze zbędnych toksyn, metali ciężkich, żytów, patogenów, bakterii chorobotwórczych i pozostałej całej chemii, która gromadzi się w naszych organizmach i którą przyjmujemy nie tylko z jedzeniem, ale też na przykład z kosmetykami. Kuracja pomogła mi również nawodnić mój organizm, nawodnić moje ciało, ponieważ nie lubiłam pić wody, nie robiłam tego i konsekwencje były straszne, bo moja skóra była bardzo przesuszona, po prostu sypała się nie tylko na twarzy, ale na rękach, na stopach i nic nie pomagało. Dzisiaj już całe szczęście mogę zapomnieć o tym okresie mojego życia, który wiązał się z bólem, dyskomfortem i ciągłym cierpieniem. Dzisiaj funkcjonuję bardzo dobrze. Mogę jeść wszystko, mogę się ruszać, mogę chodzić na siłownię. Jeżeli masz już dość i chciałabyś sobie pomóc, zostaw komentarz pod tym filmikiem „chcę” i wrócimy do rozmowy. Dzięki, że jesteś.